Hejka kochani, tu Kasia i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy pierwszy vlogmas, co czyni go też moim pierwszym filmem. Ogólnie ja zawsze chciałam nagrywać na YouTube'a i stwierdziłam, że te vlogmasy to będzie taki idealny moment. Jeżeli chodzi o mnie, to 3 miesiące temu przeprowadziłam się tutaj do Warszawy na studia, mam 19 lat i stwierdziłam, że skoro działam już parę lat na TikToku i na Instagramie, to wypadałoby zacząć coś nowego i zdecydowałam się właśnie na ten kanał. Mam nadzieję, że spodoba Wam się to, co tutaj będę nagrywać i że zostaniecie ze mną na dłużej. A jeżeli chodzi o vlogmasy, będą one pojawiały się tak około co 3 dni. Zobaczymy, bo po prostu nigdy nie nagrywałam i nie wiem, jak mi to wyjdzie. Jeżeli chodzi o plan na nie, no to na pewno zabiorę Was na zakupy świąteczne, przystroimy razem mieszkanie, będziemy piekli pierniczki, pójdziemy na lodowisko, na Stare Miasto w Warszawie, na jarmarki, do sklepu Andziaks zobaczyć te niesamowite świece i wiele, wiele innych rzeczy, także nudno nie będzie i mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Już nie przedłużając, zaraz zabiorę Was na zakupy do Galerii Mokotów. Pójdziemy sobie zobaczyć do stacjonarnych sklepów takich jak H&M czy Zara, czy są jakieś fajne zimowe, świąteczne sweterki i dodatki. Potem pojedziemy na zakupy typowo już dekoracyjne do mieszkania i zobaczymy, co jest w Action, w Pepco i tak dalej. No i ustroimy sobie mieszkanie, no i zobaczycie, co jeszcze będzie w tym vlogu. Jeszcze tylko pokażę Wam, co mam na sobie ubrane. Mam taki śliczny, zimowy sweter w śnieżynki z bodajże H&M i do tego takie leginsy ze skóry ocieplane, niesamowite są, z Calcedonii i myślę, że będzie mi ciepło, więc idziemy. Dobra, idziemy już do galerii i zobaczymy, mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Szukam jakichś skarpetek świątecznych i jakiegoś fajnego sweterka. Zobaczcie, śnieg już leży. Ja uwielbiam po prostu śnieg i jeżeli jest zimno, a jest śnieg, to jest dla mnie dobrze. Jeżeli jest zimno i nie ma śniegu, no to jest wtedy źle. Idziemy sobie zobaczyć do Home and You. Chodzimy sobie do Tezenis, bo widzę tu coś fajnego.
Kupiłam parę rzeczy w Tezenis, zaraz Wam pokażę, jak wejdziemy do domu. I teraz idziemy dalej. Jesteśmy teraz w Etam i tam, nie wiem jak to się czyta. I tu też są fajne świąteczne piżamki, pokażę Wam. Jakieś takie świąteczne dresiki, a tu są takie już w kratkę fajne piżamki z fajnego materiału. Dior ma też dzisiaj swoje stanowisko. Coming soon. Jest, nie rozumiem trochę, ale wchodzimy. Piękne te sweterki. Naprawdę jest mnóstwo przepięknych sweterków, więc jeżeli jakiegoś szukacie, no to zdecydowanie tutaj znajdziecie. Chodzimy sobie teraz do H&M-u. Dzisiaj jest sobota i są takie tłumy w sklepach, ale nie poddajemy się i szukamy czegoś. Do Calzedonii idziemy odebrać zamówienie. I tu też jest dużo pięknych rzeczy. My w Undiz, tu też macie takie piżamki jakieś. Tak się prezentuje ta z koszulą. Jesteśmy w Intimissimi, tu też macie różne piżamy. Reserved. Też ma mega ładne sweterki i rzeczy. Tu takie o. Gdzie nie było nauszników, więc smutno mi trochę. Także jeżeli szukacie nauszników, to w Galerii Mokotów ich nie znajdziecie stacjonarnie. Wzięłam dla mnie i dla chłopaka jeszcze jedzonko. Ja mam wrapa z kurczakiem orientalnym i zupę krem z dyni, a chłopak wziął sobie ryż jaśminowy z kurczakiem w sosie teriyaki. Także myślę, że będzie pyszka i idę już do domu. I pojedziemy sobie właśnie zaraz na zakupy świąteczne, także pokażę Wam, co fajnego jest w Action, w Kiku, w Tedim i w Pepco. To jest mój outfit i pojedziemy sobie do galerii Łopuszańska 22.
Jestem właśnie w Action i zaraz zobaczę, czy jest coś fajnego, ale póki co to nic nie rzuca mi się w oczy. W ogóle jest mało rzeczy w tym roku takich fajnych, świątecznych. Może dopiero się pojawią, bo jeszcze nie mamy grudnia. No ale zobaczymy. Na pewno chcę tu kupić tą kurtynę, ale jej nie widzę na razie, więc mam nadzieję, że będzie, bo kurtyna to jest must have. Ja już wróciłam z zakupów i teraz pokażę Wam, co udało mi się kupić, czyli zróbmy sobie haul zakupowy. Dobra, więc na pierwszy ogień idzie Tezenis i w Tezenis kupiłam takie skarpetki dla chłopaka. One są serio przeurocze. Sobie też kupiłam skarpetki, one kosztowały 15 zł i ta para, i ta para. Myślę, że są przeurocze w taką śliczną kratkę. I skupiłam też taką piżamkę. Ona jest taka koszulowa, więc myślę, że będzie mega taka świąteczna. O proszę. Kupiłam ostatnią rzecz w Tezenis, czyli leginsy lateksowe. Widziałam na nie szał ostatnio, więc stwierdziłam, że wypróbuję i nie wiem w sumie, czy będą na mnie dobre, ale potem się przekonam. Odebrałam też paczkę z Calzedonii i tutaj sobie zamówiłam leginsy ze skóry, skórzane, tylko w wersji tym razem cienkiej i ja już je miałam, ale chodziłam w nich dość sporo i po 2 latach mi się po prostu porwały w niektórych miejscach, więc zamówiłam sobie nowe, bo są naprawdę prześwietne. I tak wyglądają te leginsy.
Tak się prezentują, są mega wygodne. Następnie przechodzimy sobie do paczki. Na pierwszy ogień może pójdzie Action. Tutaj w Action kupiłam taką niesamowitą bombkę, szklankę do picia. Ona kosztowała niecałe 5 zł, więc naprawdę jest przecudowna. Wzięłam takie oczywiście dwie. I wzięłam trochę nieświąteczną, ale w sumie uroczą tą świeczkę, która była taka mega popularna. Przechodzimy do Pepco. W Pepco udało mi się kupić taki piękny koc. Były też w wersji czerwonej, on jest przemiły i cudownie wygląda. Jest taki właśnie świąteczny. Do tego jeszcze taka przepiękna złota, była też srebrna choineczka, która jest świeczką, no ale szkoda to odpalać. Jest mega ładna, trochę może krzywa, ale mi się podoba. Następnie w Biedronce udało mi się kupić taką przepiękną choineczkę za 30 zł. Ona jest oczywiście sztuczna, na takim pieńku. Jest przeurocza i ma takie elementy świecące, więc naprawdę wygląda świetnie. I teraz sklep, do którego weszłam przez przypadek, czyli Kik. I tam były przepiękne rzeczy, mianowicie taka gwiazda z takiego materiału jakby, nie wiem jak to nazwać, ale ona świeci. I pokażę Wam na innym wideo, jak to wygląda w ciemności, ale jest cudowna. Tu do tej gwiazdy wjeżdża renifer i jest on cudowny. Kosztował 60 zł, a ta gwiazda kosztowała 35 zł, ale <laughs> uważam, że było warto, bo no popatrzcie, wyłączę światło. Jak to się prezentuje. Są obie te rzeczy przecudowne. Pokażę jeszcze przy takim słabym świetle, że udało mi się kupić jeszcze taki świecący, uroczy domek. I on też jest super, kosztował bodajże 18 zł. Idziemy teraz to wszystko udekorować w mieszkaniu. Czekam jeszcze na zamówienie z Shein. Zamówiłam tam kurtynę świetlną, bo niestety nie było jej w Action tak jak chciałam, więc po prostu zamontujemy ją na firanki. Kupiłam też poszewki na poduszki, bo też nie znalazłam żadnych ładnych stacjonarnie. Te rzeczy będę dodawała jeszcze, gdy przyjdzie to zamówienie. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Ja już uciekam, idę go montować. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, także subskrybujcie mój kanał. Możecie również zostawić mi follow na innych moich portalach społecznościowych. No i ja uciekam, idę montować. Pa!